Petera Prevca. I zostanie teraz czterech. Zostanie czterech, ale pierwszego z tej czwórki szalenie się boimy. Killian Peier, wielka klasa, wielka forma. Jego tato zawija ręce, zaciska siedem i osiem, yy, przepraszam, jedenaście i osiem dziesiątych punktu przewagi nad Dawidem Kubackim. Wystarczą sto trzy metry. On jest w stanie to uczynić, ale czy mu się uda? Killian Peier ląduje blisko, blisko tej zielonej linii. No, nie są pewni. Czy to, bo trzeba by sto dwa i pół. Nie, jest dziewięćdziesiąt osiem. Dalej będzie prowadził, proszę Państwa, to jest niewiarygodne. Ale naprawdę, naprawdę Dawid Kubacki jest już jedną nogą na podium. Zostaje trzech zawodników, wśród nich Žiga Jelar. To nie jest jeszcze, bo to młody chłopak, to nie jest jeszcze zawodnik tej klasy, a więc pozostanie Geiger i Kobayashi z tych klasowych zawodników, bo Killian Peier, brązowy medalista z dużej skoczni, po tym skoku jest dziesiąty, Dawid pierwszy, Kamil drugi. Co nam przyniesiesz losie przez najbliższe minuty?
I teraz y, trzech zawodników. Žiga Jelar, trzeci po pierwszej serii. No to jest przecież bardzo młody skoczek, dwadzieścia jeden lat. On był dwudziesty trzeci w Bergisel i teraz musiałby skoczyć sto jeden metrów. Žiga Jelar ląduje blisko. Dawid Kubacki jest na podium Mistrzostw Świata. Coś niesamowitego. Z dwudziestego siódmego miejsca po skoku na odległość sto cztery i pół metra. On jest medalistą Mistrzostw Świata. Niewiarygodna historia w Seefeld. No coś niewiarygodnego.
Zostało dwóch, tylko dwóch, Karl Geiger i Ryoyu Kobayashi. No, gdyby jeden z nich skoczył bliżej, to Kamil też wejdzie na to podium. Marzyliśmy o dwóch Polakach na podium. Jesteśmy w tej chwili o mały kroczek, o mały skoczek od ziszczenia się tych wszystkich marzeń. Žiga Jelar po tym skoku osiemdziesiąt siedem metrów jest dwudziesty piąty. Karl Geiger drugi na dużej skoczni. Drugi, przepraszam, pierwszy w drużynie. Karl Geiger, który dwa razy w tym sezonie wygrał zawody Pucharu Świata, dla którego jest to sezon życia. Teraz wystarczy mu sto metrów. On to może skoczyć, on to może zrobić, ale tego nie robi, nie, nie robi tego.
Nie, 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 nie.
Ląduje bliżej, a wywadził. Będzie co najmniej wicemistrzem. Kamil na drugim miejscu, dwóch po... To już jest faktem, tylko które, to już jest faktem, tylko które miejsca, tylko Ryoyu może to teraz zmienić, tylko Ryoyu Kobayashi. A teraz dziewięćdziesiąt dwa i pół.
dziewięćdziesiąt dwa i pół metra Karla Geigera. Do tego, by pokonać Kamila, musiałby skoczyć dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dawid Kubacki co najmniej wicemistrzem świata. Kamil Stoch brązowym medalistą. To jest coś niewiarygodnego, co dzieje się w Seefeld. Kręci głową Karl Geiger, bo jest dopiero siedemnasty. Dawid Kubacki srebrnym medalistą, Kamil Stoch brązowym, a pozostał jeszcze Ryoyu Kobayashi. Już się schowały te, te dmuchawy. Ryoyu już na rozbiegu dziewięćdziesiąt osiem metrów. On jest w stanie uzyskać taką odległość. Ryoyu Kobayashi ląduje blisko! Dawid Kubacki mistrzem świata! Coś niewiarygodnego!
Ale szalony Skocznia normalna.
Dawid Kubacki dwudziestego siódmego miejsca na najwyższy stopień podium. Coś niewiarygodnego. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra Ryoyu Kobayashiego, jeden i cztery dziesiąte Dawid Kubacki na rękach Stefana Huli, Kamila Stocha. No to jest kosmos, to jest kosmos, to tutaj się działo w Seefeld.
Miażdżyliśmy o dwóch miejscach na podium i mamy pierwsze dwa miejsca na podium. Mamy dublet, dublet Polaków. Pierwszy Dawid Kubacki, drugi Kamil Stoch. Wielkie chwile, trzeba wierzyć do końca, nie wolno wątpić. Powtarzam to sobie po tym, jak kiedyś zwątpiłem w jednym biegu na osiemset metrów w hali, że y, nasz biegacz może dogonić wielkiego mistrza i dogonił i przegonił. To był Paweł Czapiewski siedemnaście lat temu i teraz nasi z tych dalekich miejsc, to jest jakiś rekord świata. Z dwudziestej siódmej pozycji na pierwszą pozycję Dawid Kubacki.
To jest możliwe <laughs> tylko w jakichś tam fantastycznych historiach, a my dzisiaj jesteśmy świadkiem czegoś niewiarygodnego. To, co mówiliśmy, zaciśnijmy zęby i zdajmy się na łaskę wiatru i śniegu. I ten wiatr i śnieg w drugiej serii sprzyjał. Czternaste miejsce Ryoyu Kobayashiego. Dawid Kubacki mistrzem świata, Kamil Stoch wicemistrzem świata, Stefan Kraft z brązowym medalem. No przyznam się szczerze, że jak żyję, takiej historii nie widziałem. No tak przewrotny jest sportowy los. Mówiliśmy, że to kpina, że to, co działo się podczas pierwszej serii, wywróciło zupełnie przecież tę klasyfikację. A proszę zobaczyć, jak to wszystko się odwróciło na niekorzyść naszych najgroźniejszych rywali. Oczywiście, że tak. Oni mogą też zrzucić wszystko na karb tych fatalnych warunków, ale my na nich skorzystaliśmy.
Szalona skocznia normalna, ten oksymoron pozostanie nam już na zawsze w głowie. To Seefeld pozostanie już zawsze nam w pamięci jako miejsce.